W Polsce mniejsze pojemności motocykli cieszą się coraz większą popularnością, co idzie w parze z tanią i dynamiczną jazdą po mieście. W dzisiejszej prezentacji pokażemy Wam aż trzy kaski od Ozona, które idealnie wpasowują się w tą sytuację. Wszystkie trzy kaski posiadają skorupę wykonaną z termoplastu w dwóch rozmiarach. Oprócz tego mamy trzy wielkości E P S-u oraz dwie jego gęstości. Wszystkie trzy kaski posiadają wyjmowane wnętrze antybakteryjne, które nadaje się do prania. Posiadają także zapięcie typu micro click z regulacją, co będzie pewnym ułatwieniem dla początkujących bikerów, ponieważ jest to niezwykle przyjemne i proste w obsłudze zapięcie. City zero jeden, jak sama nazwa wskazuje, jest to kask typowo miejski, jednak z małą niespodzianką. Przede wszystkim jest to kask modularny, a to oznacza, że szczękę możemy spokojnie wypiąć. Kask posiada certyfikat P J, a to oznacza, że możemy jej poruszać się w takim kasku zarówno z zamontowaną szczęką, jak i bez tej szczęki. Kask posiada oczywiście blendę, czyli ulubiony gadżet w słoneczne dni. Teoretycznie nazwa wskazuje, że City zero jeden to jest kask typowo miejski, natomiast producent nas trochę rozpieszcza, ponieważ w zestawie dostajemy także daszek offroadowy, więc możemy poczuć w sobie zew zdobywcy. Miejski kask z daszkiem to zdecydowanie ciekawostka i niezły bajer. Warto wspomnieć także o tym, że mamy tutaj wielokanałową wentylację z wylotami z tyłu dla wyciągania gorącego i wilgotnego powietrza. Dla osób bardziej zainteresowanych turystyką Ozone przygotował model F P zero jeden, który jest kaskiem szczękowym. Jest to jeden z najtańszych szczękowców obecnie na rynku, ponieważ jego ceny zaczynają się od czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Kask posiada także wielokanałową wentylację, natomiast to, co go różni od City zero jeden oprócz szczęki, to podbródek, który zapobiega wpadaniu owadów i innych niechcianych rzeczy do środka kasku. Dla osób, które myślą o trochę bardziej sportowej jeździe, mamy model R C zero jeden. Podobnie jak u poprzedników, ten kask jest wyposażony w blendę, która z całą pewnością uprzyjemni nam jazdę w bardzo słoneczne dni. To, o czym warto jeszcze wspomnieć przy tym kasku, to nieco bardziej rozbudowana wentylacja, ponieważ dodatkowo pojawił nam się wlot powietrza nad samym czołem. Na tle pozostałych propozycji R C zero jeden wyróżnia się bardziej agresywną linią, e, dynamicznymi przetłoczeniami czy chociażby bajeranckimi wylotami ciepłego powietrza. Ceny kasku zaczynają się od trzystu sześćdziesięciu dziewięciu złotych. Jest to całkiem ciekawa propozycja dla osób, które mają nieco więcej sportowych aspiracji. Wszystkie kaski Ozona są objęte pięcioletnią gwarancją producenta oraz pakietem Assistance, co oznacza, że w przypadku kradzieży lub wypadku będziemy mogli kupić taki sam produkt za połowę ceny.